Gdy zapłaczą cykady to manga niezwykła. Gdy zasiadałem po raz pierwszy do jej lektury, nie spodziewałem się przygody, jaka mnie czeka. Po 4 tomach rosło w mojej głowie więcej pytań niż odpowiedzi na temat klątwy dotykającej Hinamizawy. Na szczęście tom 5 przychodzi mi z pomocą, rozpoczynając serię 4 ksiąg, łącznie 11 tomów, odpowiadających za wyjaśnienie tajemnic wspomnianych w 4 pierwszych. Czy pierwsza dwuczęściowa Księga Uświadomienia jest satysfakcjonującym wstępem, czy też zwiastunem zawodu? Autor dotychczas zagwarantował mi przygodę zaskakującą i złożoną. Przyznaję, że być może jedną z ciekawszych, z jakimi miałem do czynienia w mangach dotychczas. Jednak poprzeczka zawieszona została dosyć wysoko i od ksiąg dających odpowiedzi oczekiwałem czegoś, co kompletnie mnie rozłoży na łopatki. Już sam początek upewnił mnie, że przyjęty kierunek i założenia są słuszne. Dwuczęściowa Księga Uświadomienia konsekwentnie zbliża nas do prawdy. Jest rok 1982, 12 miesięcy przed wydarzeniami mającymi miejsce w Księdze Dryfującej Bawełny. Do Hinamizawy potajemnie wraca Shion, młodsza z bliźniaczek największego rodu w tej oderwanej od świata miejscowości. Ze względów rodzinnych jej obecność musi zostać zachowana w tajemnicy. Na jej drodze staje młody mężczyzna i ta znajomość zmieni wszystko. Główną bohaterkę, podobnie jak jej siostrę, poznaliśmy już w tomie pierwszym, w Księdze Dryfującej Bawełny. W omawianej części postacie te zostały pogłębione w intrygujący sposób i dowiedzieliśmy się o nich znacznie więcej, ukazując jednocześnie tę drugą mroczną stronę historii. Rodzinny tragizm, który towarzyszył bliźniaczkom już od dzieciństwa, sprawił, że Shion, zmuszona do pozostania w cieniu, czuje się opuszczona i niezwykle samotna. Bez dwóch zdań takie poczucie zaszczucia i odrzucenia może pozostawić dotkliwe piętno na bohaterce. Samo wydanie jak zwykle jest bardzo satysfakcjonujące. Tym razem lektury zamieszczonej w dwóch pokaźnej grubości woluminach jest jeszcze więcej. W nich oprócz samej opowieści otrzymujemy komentarze autorów, kilka kolorowych stron oraz krótkie scenki z bohaterkami serii. Bardzo dobrym zabiegiem utrzymującym opowieść w ciągłości są rysunki, które wyszły spod ręki rysownika odpowiedzialnego za oprawę graficzną w Księdze Dryfującej Bawełny. Lektura dwóch pierwszych tomów odpowiedzi była dla mnie bardzo przyjemna, ale na pełen obraz tej przejmującej historii składają się jeszcze 3 księgi odpowiedzi. Moje przypuszczenia zostały skonfrontowane z pomysłami autora i przyznaję, że kompletnie dałem się zaskoczyć. Spodziewałem się czegoś innego, ale nie mogę powiedzieć, że się zawiodłem. Póki co przed moimi oczami rysuje się obraz nadzwyczaj oryginalnie i misternie konstruowanej fabuły jednej z ciekawszych mang ostatnich lat. Jeżeli więc od tego gatunku oczekujecie, że pochłonie was i jesteście gotowi na nieco dłuższy miks thrillera z horrorem, to seria Gdy zapłaczą cykady jest jedną z lepszych opcji.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka, Excelsior!